W tym rozwiązaniu chcemy wyznaczyć długości przekątnych w prostokącie, czyli długość tego odcinka oraz długość tego odcinka. Wiemy, że przekątne w prostokącie są równej długości. Co jeszcze wiemy? Otóż przekątna AC utworzyła w prostokącie trójkąt o wierzchołkach ACD. I teraz, jeśli poprowadzimy w tym trójkącie z wierzchołka D wysokość, to ta wysokość podzieli nam przekątną na dwa odcinki. Odcinek AE oraz EC. Ich długości różnią się o 3, czyli możemy zapisać tutaj x, tutaj x dodać 3. Żeby wyznaczyć długość przekątnej, możemy tutaj skorzystać z takiego twierdzenia, z takiej własności, którą znajdziesz w tablicach maturalnych. Zobacz, chodzi o ten wzór. O, przyjrzyj się mu i teraz spróbujemy go zastosować. HC to jest, jak widzisz, wysokość poprowadzona na przeciwprostokątną. Przeciwprostokątna jest podzielona na odcinek AD i DB, więc jeśli weźmiemy pierwiastek z iloczynu długości tych odcinków, to wyznaczymy HC, prawda? Ale my HC znamy. HC w poleceniu jest podane, to jest 2. Tutaj wpisujemy dwójkę. No i teraz tak, zapiszmy sobie, że patrzymy na trójkąt ACD i stosujemy taką zależność. Może na razie opiszemy to w ten sposób. Długość odcinka DE do kwadratu, nie, bez kwadratu, bo tam mamy pierwiastek we wzorze. Dobra, czyli pierwiastek kwadratowy z długości odcinka AE razy długość odcinka EC. Pięknie. No i teraz podstawiamy tutaj wyrażenia i liczby. Tutaj dwójkę. Tutaj mamy pierwiastek kwadratowy z x razy x dodać 3. Następnie podnosimy lewą i prawą stronę równania do kwadratu. Wtedy tutaj otrzymasz 4. Tutaj pierwiastek zniknie i zostanie to, co jest pod pierwiastkiem, i ja to od razu wymnożę. To jest x kwadrat dodać 3x. Następnie z tego równania tworzymy równanie kwadratowe. Przenoszę czwórkę na prawą stronę, liczę deltę.
B kwadrat, czyli 9, odjąć 4 razy a razy c, czyli tu już mamy 16, 9 dodać 16, to jest 25. Pierwiastek kwadratowy z takiej delty równa się 5. X1 to się równa minus 3 dodać 5 podzielić przez 2 to 1. Lub drugie rozwiązanie, minus 3 odjąć 5 podzielić przez 2 to jest minus 4, minus 4, ale tego rozwiązania nie bierzemy pod uwagę, ponieważ długość odcinka nie może być liczbą ujemną, więc to bierzemy pod uwagę. No i teraz wyznaczamy długość tej przekątnej. Długość przekątnej AC, od razu zapiszmy, że to jest również długość przekątnej BD. I teraz mamy tak, x dodać x dodać 3 to się równa 2x dodać 3 to się równa 2 razy 1 dodać 3 to się równa 5. Pod spodem? Niech będzie. Mamy policzony pierwszy przykład. Kolejny przykład to bonus dla osób wspierających kanał.